Scyzoryk, jaki chciałem teraz zaprezentować, to scyzoryk Spartan jeden kropka trzy sześć zero trzy. Scyzoryk, można powiedzieć, że taki podstawowy, najbardziej Victorinoxa, posiadający dwa główne ostrza. Ostrze długie, ostrze krótkie, a także yy, otwieracz do pusz, otwieracz do butelek z śrubokrętem płaskim oraz kolejny otwieracz do konserw z kolejnym śrubokrętem płaskim, ale dużo węższym. A poza tymi ostrzami z tej strony posiada ten scyzoryk także korkociąg oraz szpikulec. Tak jak wszystkie scyzoryki o długości dziewięćdziesiąt jeden milimetrów, posiada on także wykałaczkę i pensetę. Scyzoryk ten występuje w wielu e, kolorach. W chwili obecnej mam tutaj e, pod ręką cztery kolory. To jest jeszcze kamuflaż, kolor czarny oraz niebieski transparentny. Numery wszystkich tych scyzoryków znajdziecie w opisie aukcji. Do scyzoryka Spartan można dokupić szereg różnych etui. Tutaj mam kilka takich pod-, najbardziej podstawowych, najbardziej popularnych. Jedno z nich to jest te czarne etui skórzane. Kolejne to mm, brązowe skórzane. Jest także czerwone, przy czym różni się ono od tych dwóch pozostałych tym, że nie jest zapinane na rzep tak jak tutaj te, natomiast jest zapisa-, zapinane na zatrzask. Inne modele etui to model nylonowy czarny z wodoodpornego materiału, zapinany również na zarzep, zapinany, można przypiąć go do paska, oraz takie etui czarne skórzane, różniące się także możli-, można go zapiąć do paska, natomiast różni się tym, że posiada taki obrotowy klips, dzięki czemu etui można zapiąć pod różnym kątem do paska. Ostatni model, który w tym momencie posiadam pod ręką, to takie czarne, czarno-czerwone etui, którego główną zaletą jest to tak naprawdę, że, że jest tanie. Akcesoria, jakie mogę polecić do, do scyzoryka Spartan, to, to taki łańcuszek, który można wykorzystać w ten sposób, że przypinamy sobie scyzoryk.
Drugi koniec przypinamy na przykład do, do spodni, do szlufki, do, do kieszeni, do portfela, dzięki czemu nawet jeżeli nam scyzoryk wypadnie z kieszeni, to go nie zgubimy. To, co główno, głównie się dzieje. Wszystkie informacje odnośnie tego scyzoryka znajdziecie w podpisie, w podpisie tego filmu. Wszystkie numery seryjne. Aha, co jeszcze mogę dodać o tym scyzoryku? Jego główne zalety. To, że jest bardzo tani, jest bardzo poręczny, lekki, można go zabrać w każde miejsce i ma wszystkie najważniejsze podstawowe funkcje, jakie mogą nam się przydać w, w niemalże a, codziennych sytuacjach, tak.